Cześć i witam Cię w kolejnym odcinku vloga. Codziennie, jak zwykle, przez ostatnie prawie dwieście czterdzieści dni.
Hi, how are you?
I dzisiaj przychodzę z taką myślą, e, mianowicie, że życie polega na dobrym sprzedaniu się. I tą myśl oczywiście mam po obejrzeniu odcinka Michała Kuryłka. Dokładniej tego odcinka, jak sekowałem listę Forbes od zera w dwa miesiące. Serio polecam obejrzeć, masz link w opisie. Między innymi Michał tam mówił, że osobiście uważa, że nie jest najlepszą osobą, powinna znajdywać się na tej liście, ale przez to, że miał dużo czasu na zrobienie researchu odnośnie osób, które na tym Forbesie były, w sensie, które rekrutowały do tej listy, rekrutowały, tak to nazwijmy, to mógł przygotować prezentację stricte właśnie pod te osoby, czyli znaleźć je, dowiedzieć się, kim są i odpowiedzieć na wszystkie pytania, jakie tylko mogłyby mieć w prezentacji, którą przygotował. I jest to poniekąd powiązane z tym, co dzisiaj się stało, a mianowicie nie zostałem zaproszony na rozmowę, a mianowicie, a nawet w sumie bardziej po prostu moje C V zostało odrzucone z W K. Nie powiem, że się tego nie spodziewałem, bo przez ostatnie dni w sumie dochodziłem do takich wniosków, że w sumie to jednak nie jestem takim super świetnym pracownikiem, który by się na to miejsce idealnie nadawał. I taką odpowiedź też dzisiaj dostałem. A mianowicie otrzymałem taką odpowiedź i między innymi jest tutaj wspomniane o tym, że o wsparcie użytkowników nie byłoby się o co martwić, jednakże szukali osoby, która ma stycz-, miała styczność na co dzień z e-commerce'em, czyli Shoperem, Baselinkerem, głównie tymi dwoma. No a ja, jako iż nie miałem styczności z Shoperem, z Shoperem to w ogóle nie miałem praktycznie, to mimo wszystko, no niestety, nie udało się. Nie zostało to pozytywnie rozpatrzone, ale się nie poddaję, bo tutaj znowu polega to na tym, o czym wspomniałem na początku, czyli sprzedanie się, do czego jeszcze zaraz przejdziemy, ale zanim to, to jeszcze trzeba tutaj nawiązać do takiego niepoddawania się. Mirek Burnejko, teraz już tego nie znajdę, <laughs> nie ma opcji, że to znajdę, ale pokazywał chyba kilkukrotnie na Instagramie i nawet na vlogach, gdzie z jednym klientem miał chyba jedenaście odmów, jedenaście razy klient musiał mu odmówić i dopiero za tym chyba dwunastym razem powiedział, że dobra, możemy na to pójść. I ten klient napisał wtedy też takie fajne słowa w stylu namawiał, namawiał i namówił, coś tego typu. Jakby to mniej więcej pokazuje, że rzeczywiście, żeby coś czasem zrobić, musisz otrzymać x odmów, żeby coś się super stało. No i tak samo ja. Dalej mam nadzieję, że do tego W K się dostanę, jeżeli nie teraz, to w przyszłości, ale chciałbym, serio chciałbym. I żeby nie Zostawać na laurach. Przede wszystkim dzisiaj już nie, bo jest późno, ale jutro z rana odpiszę na tego maila, którego otrzymałem. Coś w stylu, że super, dziękuję za odpowiedź, macie moje C V, w razie czego jakbyście szukali osoby podobnymi kwalifikacjami, czemu ja nie potrafię mówić, podobnymi no nie mogę, podobnymi kwalifikacjami, no to wiecie gdzie szukać, w razie potrzeby podsyłam jeszcze raz moje C V i no, coś tego typu. Jutro dużo bardziej pewnie to sobie rozbuduję, w sensie nie żeby była ściana tekstu, tylko takie dwa, trzy krótkie zdania i co? No mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Ale umiejętność sprzedania się to jest generalnie mega ważne, bo sam Michał Kuryłek o tym mówił. Czy to studia, czy to stypendia, czy to praca, czy to cokolwiek innego, wszędzie musisz dobrze o sobie powiedzieć, dobrze sprzedać się dla kogoś innego. Przykład, jest praca, jest rozmowa o pracę. W idealnym świecie przyszłoby powiedzmy dziesięciu kandydatów na rozmowę kwalifikacyjną. dziesięciu takich samych kandydatów. No i czym oni się różnią? No jeżeli są tacy sami, no to niczym. Więc w tym momencie główne skrzypce gra to, jak o sobie opowiesz, jak przedstawisz dla firmy korzyści, jakie będzie ta firma miała po tym, jak cię zatrudni. Dlaczego akurat ty powinieneś zostać wybrany? No serio, jakby takie małe rzeczy rzeczywiście robią największą wartość. I tak jak w filmie Michał, Michał powiedział, nie jest najlepszą osobą, ale potrafił zrobić research, miał na to czas, powiedzieć na pytania, jakie mogły paść. No i co? Tyle chciałem powiedzieć. Przesłanka z dziś przede wszystkim poczytaj o perswazji, o sztukach perswazji, bo to się przyda, głównie po to, żebyś mógł o sobie dobrze mówić, żebyś mógł się do-, dobrze sprzedawać, a po drugie nie poddawaj się, serio. Jeżeli powiesz ktoś od... No nie potrafię mówić, naprawdę. Jeżeli ktoś ci powie nie, ktoś ci odmówi, spoko. Potraktuj to jako szansę, kolejną szansę, a nawet może pierwszą. Miej na uwadze fakt, że dużo osób pewnie po otrzymaniu odmowy sobie odpuści, a ty nie musisz. Ty możesz uznać to jako szansę. Także tyle ode mnie. Do zobaczenia jutro, jak zawsze, w kolejnym odcinku vloga. Cześć.